Cześć, tu Milena z bloga e-przepisykulinarne. Dzisiaj przygotujemy szybki i tani piernik. Ciasto jest pyszne, wilgotne i miękkie od razu po upieczeniu. Przełożone powidłami śliwkowymi i oblane polewą czekoladową wręcz rozpływa się w ustach. Zapraszam! Do przygotowania ciasta będziemy potrzebować 300 g mąki pszennej przesianej przez sito, 200 g cukru, 3 spore jajka, 150 g powideł śliwkowych, 300 ml oleju, 300 ml śmietany 18%, łyżeczkę sody, 2 łyżeczki kakao oraz łyżeczkę przyprawy do piernika. Może być własnoręcznie zrobiona albo kupiona w sklepie. Ponadto będziemy potrzebować jakieś 100-150 g powideł śliwkowych, 200 ml śmietany 30% oraz tabliczkę gorzkiej czekolady. Jajka ubijamy na wysokich obrotach miksera. Po chwili wsypujemy cukier. Mąkę mieszamy z sodą, przyprawą do piernika i kakao. Mąkę wsypujemy do masy jajecznej i dalej ubijamy. Po chwili wlewamy olej i śmietanę. Następnie dodajemy konfiturę. Ciasto wylewamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Wkładamy do piekarnika nagrzanego do 170 stopni. Pieczymy około 30 minut w trybie góra-dół. Ciasto wyjmujemy z piekarnika i studzimy w temperaturze pokojowej. Śmietanę i podzieloną na kostki czekoladę przykładamy do rondelka i podgrzewamy od czasu do czasu mieszając, aż zacznie wrzeć. Polewę pozostawiamy na jakieś 5 minut, aby lekko przestygła. W tym czasie wystudzony piernik przekrawamy na dwa równe blaty.
Spodnią warstwę piernika smarujemy konfiturą i nakrywamy drugim blatem. Polewę czekoladową wylewamy na ciasto. Rozsmarowujemy równomiernie po całej powierzchni. Czekamy jakieś pół godziny, aby stężała. Link do pełnego przepisu na moim blogu znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału, a także odwiedzania moich profili na Instagramie i Facebooku. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.